Okej, przyszedłem tutaj z moim kamerzystą, drugim kamerzystą i członkiem składu. No i sobie zagrałem w boksera. Wcześniej walnąłem, ale zeszło mi i uderzyłem tylko tymi dwoma palcami, no nie? Więc wrzucam kasę i na jedną grę i lecę, lecę.
Dziękuję. Zaczynamy grę.
Rekord to 978 i muszę go pobić. Muszę go totalnie pobić, a wy będziecie chyba świadkami tego, że pobiję. Chyba. Chyba że znowu mi zejdzie. O! Nie pobiłem, 814. 814.
Wow, jesteś najlepszy.
Wow, 800. Zobaczcie. Wow.
Właśnie to masz.
<laughs>
Fantastycznie.
Zobaczcie. 814. Uhu! <laughs> 814, no nie? Lipa. Dobra, teraz biorę sobie w ogóle dwie gry. Dwie gry muszę wziąć, bo... Okej, dobra, słuchajcie, zaczynamy grę, muszę pobić swój rekord. Kamerzysta, palcem trochę niżej, <laughs> bo uczę kamerzystę. Widać wszystko mnie? Dobra. Okej, słuchajcie, zaczynamy, bo chcę pobić swój rekord. 800.
To wiekopomne wystąpienie. Super.
Ja, 803. Nie pobiłem tego rekordu. Naprawdę nie pobiłem. Dobra, słuchajcie. Więc to by było na tyle. Jeżeli będziecie chcieli więcej boksera, to mogę tutaj przyjechać i będzie więcej boksera. Siema. No i zakończę.